Dzień dobry, zapraszam na przepis. Dzisiaj szybka sałatka jajeczna. Tak pyszna, że znika ze stołu błyskawicznie. Do przygotowania sałatki potrzebne będą jajka ugotowane na twardo, ogórki kiszone, kukurydza, majonez, gęsta śmietana, chrzan tarty, szczypiorek, pieprz i sól. Zaczynamy od jajek. Potrzebne będzie 6 jajek ugotowanych na twardo. Jajka kroimy w kostkę. Najlepiej nie za drobno, tak aby z sałatki nie zrobiła się pasta do chleba. Pokrojone jajka przesypujemy do miski. I wsypujemy małą puszkę odsączonej kukurydzy. Kolejny składnik to szczypiorek. Pęczek szczypiorku drobno siekamy. Ilość oczywiście jest dowolna. I szczypiorek dodajemy do sałatki. A teraz kolej na ogórki kiszone. 2 lub 3 ogórki kiszone, w zależności od wielkości, kroimy w drobną kostkę. Ilość ogórków, jak i innych składników jest oczywiście dowolna. Proporcje można zmieniać według własnego smaku. Należy próbować po wymieszaniu. Sos do sałatki najlepiej przygotować od razu w misce. Dodajemy 3 łyżki majonezu, jedną łyżkę gęstej kwaśnej śmietany, 2 łyżeczki chrzanu Posypujemy solą i świeżo mielonym pieprzem do smaku. Ja używam pieprzu kolorowego. Najpierw dokładnie mieszamy majonez i śmietanę z przyprawami, aby później smaki się dokładnie rozprowadziły po sałatce. I oczywiście dodajemy jeszcze pokrojone ogórki, o których niemal bym zapomniała. Kolejność dodawania składników nie ma większego znaczenia. Ważne, aby sos przygotować pod koniec. Wszystko razem mieszamy. Po wymieszaniu sałatkę oczywiście należy spróbować i ewentualnie jeszcze dodatkowo doprawić do smaku. Polecam, sałatka jest niesamowicie smaczna. Ile bym nie zrobiła, zawsze jest mało. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!